Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj opowiem Wam o moich wrażeniach z testów Shalimara L'Essence, czyli najnowszego wypustu firmy Guerlain. Shalimar został wypuszczony dokładnie sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Miał być symbolem wiecznej miłości i pożądania. Zważywszy, że w tym roku mija setna rocznica wydania tych perfum, e, i one są cały czas produkowane, no to znaczy, że Guerlain osiągnął swój cel. Perfumy prawie wieczne. Na przełomie tych stu lat Shalimar na pewno się zmieniał. Wyszło mnóstwo flankerów, nie jestem nawet w stanie powiedzieć ile, ale to tylko świadczy o tym, jak popularne były te perfumy. Ja Shalimara poznałam dzięki Katarzynie P., ponieważ dostałam od Kasi odlewki w wersji E D P i wersji Souffle. Kasieńko, wracaj do nas, bo nam Ciebie strasznie brakuje. Okazało się niestety, że nie mam aż tak starej duszy perfumowej, żeby pokochać wersję wody perfumowanej. No były te perfumy jednak dla mnie zbyt retro. Natomiast bardzo mi się spodobała wersja Souffle. Niestety wtedy, kiedy je testowałam, okazało się, że one są nieprodukowane. No i musiałam się obejść smakiem. Na szczęście cierpliwość perfumomaniaczki zawsze popłaca. Shalimar Souffle wrócił na półki sklepowe i natychmiast je kupiłam. Mam je, myślę, od jakichś dwóch lat i nadal są to jedne z moich ulubionych perfum na taką chłodną, zgniłą jesień i na zimę. To są perfumy bardzo ciepłe. Otwarcie mają cytrusowe, no jak to Shalimar, ale te cytrusy są mocno dosłodzone taką spożywczą wanilią. I jak wącham ten zapach, albo gdy go noszę, to mi się zaraz kojarzy taka ciepła, świeżo wyjęta z piekarnika babka cytrynowa. Uwielbiam te perfumy i uwielbiam je nosić zimą. I nie pierwszy raz mi się zdarzyło coś takiego właśnie jak tu z Shalimarem, że pierwowzór jest dla mnie zbyt retro, natomiast wersje uwspółcześnione bardziej do mnie przemawiają, bo dokładnie tak samo miałam z Mustem Cartiera. Oryginał zbyt ciężki, zbyt korzenny, natomiast Must Gold, który wyszedł w dwa tysiące piętnastym roku, no to jest moja wielka miłość. W dwa tysiące dwudziestym roku wyszła wersja Filtr, po której też wiele się spodziewałam. W składzie była lawenda, było dużo irysa, e, i był balsam tolu. Dlatego sobie wyobrażałam, że te perfumy może gdzieś tam będą skręcały w stronę Mon Guerlain, jeśli chodzi o tą lawendę. E, na pewno spodziewałam się dużo nut pudrowych. E, no i takiej mocnej balsamiczności.
I jakież było moje rozczarowanie po testach, kiedy psiknęłam sobie na rękę i poczułam zapach cytrynowego cifu. I co wąchałam tą swoją rękę, to mi się wydawało, że ja przez cały dzień szorowałam kafelki w łazience cytrynowym cifem. Więc wersja filtru zupełnie nie dla mnie. To było naprawdę moje wielkie rozczarowanie. Więc szybko o niej zapomniałam i nie żałuję, że ją wycofali, bo już nie jest produkowana. Widocznie nie tylko mnie nie przypadła do gustu. Ale gdy w tym roku na stulecie wydania pierwszego Shalimara wyszła wersja L'Essence, która ma być mocno waniliowa, no to od razu mi się oczy zaświeciły, bo wanilia to jest jedna z moich ulubionych nut w perfumach. Ona się zawsze na mnie pięknie układa i perfumy waniliowe raczej mnie nie zawodzą. Pierwszą opinię o tym zapachu usłyszałam na kanale Sentymentalna, który prowadzi Luiza. Jako druga filmik o nich nagrała nasza Ania Anecznik. Jeśli chcecie wiedzieć, co dziewczyny myślą o wersji L'Essence, to Was odsyłam do ich filmików. Ania bardzo się starała, żebym poznała te perfumy, ponieważ wie, jak lubię wanilię, więc wysłała mi odleweczki. Na ten sam pomysł wpadła Marta i od niej też mam odlewki, więc mogłam sobie te perfumy przetestować naprawdę globalnie. Nosiłam je kilka razy, więc jeżeli chcecie wiedzieć, co myślę o wersji L'Essence, to słuchajcie dalej. Mam tu odleweczkę od Ani. Psiknę sobie na rękę i zaspoileruję. Nie odmówię sobie tej przyjemności. Nutki mają podobno następujące. Jest wanilia madagaskarska, jest wanilina, irys, piżmo i róża. Ale otwarcie jest cytrusowe, no przecież to jest Shalimar. Tu muszą być cytrusy, tu musi być bergamotka. Ale absolutnie tutaj nic nie skręca w stronę cytrynowego cifu. Tu jest bergamotka bardzo szybko osłodzona wanilią. I na początku te perfumy mają zapach takich cytrynowych ciasteczek. Ale to nie jest taki zapach gourmandowy jak teraz w tych obecnych gourmandach, że słodycz zabija. Tutaj wszystko jest pięknie wyważone. Ta wanilia tylko podkreśla cytrusowość bergamotki. To tak jak dodajecie odrobinkę cukru do sosu pomidorowego, żeby wydobyć kwasowość pomidorów. Jest słodko, ale nic się nie lepi. Nosiłam te perfumy już kilka razy, ponieważ jak widzicie odleweczka od Ani jest całkiem spora.
I powiem Wam, że te perfumy mnie za każdym razem zaskakują. Dzisiaj też je nosiłam. Jest taki wstrętny, listopadowy, mokry dzień, kiedy jest cały czas ciemno i nisko zawieszone chmury, dużo wilgoci. I powiem Wam, że poczułam coś, czego nie czułam wcześniej, mianowicie nuty skórzane. Po tych delikatnych cytrynowych ciasteczkach wychodzi nuta takiej prawdziwej skóry, ale też bardzo subtelna. Jakbyście tą skórę czuły gdzieś tak z daleka. Ale w tych perfumach najbardziej podoba mi się baza, ponieważ ta cytrusowa ciasteczkowość znika, zostaje wanilia, ale jakby ocieplona takimi korzennymi przyprawami. I jak pierwszy raz testowałam te perfumy, to zachodziłam w głowę, skąd ja znam ten akord. Na pewno czułam już gdzieś takie perfumy z taką ciepłą, ale lekko pikantną wanilią. No i wpadłam na to za jakiś czas. Vanille Planifolie od Guerlaina. Poznałam je zimą dzięki mojej krajance Agnieszce. Pozdrawiam Cię, Aga. Bardzo mi się te perfumy podobały. Właśnie ze względu na tą korzenną wanilię. I tutaj ta wanilia jest dokładnie taka sama. Tamtych perfum nie kupię, bo nie dam trzy tysiące za flakonik, ale nad Shalimarem L'Essence będę mocno myślała. Shalimar L'Essence stworzyła Delphine Żelk. Ona bardzo często współpracuje z Thierry Wasserem, natomiast akurat te perfumy stworzyła sama. I ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ czasem z Thierry Wasserem mam taki lekki zgrzyt. I na przykład przy La Petite Robe Noire w wersji Intense pierwsza wersja nie bardzo mi się podobała, a stworzyli ją obydwoje. Natomiast wersja z dwa tysiące pierwszego bodajże roku, którą mam w swojej kolekcji, Delphine stworzyła sama. Ona po prostu wymieszała wszystkie te nutki, które były w pierwotnej wersji i tak jakby odwróciła je do góry nogami. Te z bazy wrzuciła do nut głowy i odwrotnie. I ta wersja podobała mi się znacznie bardziej. Ania i Luiza mówiły, że wolą jednak jak Thierry Wasser pracuje nad perfumami Guerlaina, a ja jestem zadowolona, że Delfina stworzyła je sama, bo to jest zapach, który do mnie przemawia i to są perfumy, które ja bardzo lubię. Widać, że jest to zapach, który został stworzony z ogromnym szacunkiem do klasyka i do tradycji perfum Guerlaina, bo klasyka czuć w tych perfumach. Czuć to D N A w wersji wody perfumowanej, bo tu jest taki, ja bym to nazwała takim lekkim kurzem.
Jest coś takiego, co się wyczuwa i ktoś, kto zna tą wersję podstawową, na pewno mnie zrozumie. I czuć, że Delphine chciała zachować jak najwięcej z tradycji, ale jakby opowiedzieć tą historię współczesnym językiem. I chciała stworzyć perfumy dla współczesnej kobiety. Dla takiej, dla której ten klasyczny Shalimar jest po prostu zapachem zbyt retro. Czyli na przykład dla mnie. Kiedy nosiłam te perfumy, to tak sobie myślałam, że to jest zapach idealny na listopad. Bo listopad dla mnie jest takim najbardziej nostalgicznym miesiącem. I te perfumy też są bardzo nostalgiczne. Dla mnie ten zapach jest jak wspomnienie prababci, którą wspominają prawnuki. Czyli jest cała jej historia, ale opowiedziana współczesnym językiem, zrozumiałym dla ludzi żyjących obecnie. Klasyczny Shalimar to jest jak opowieść snuta w sposób następujący. Onegdaj nasza prababka rezydowała w trzech izbach. A Shalimar L'Essence? Kiedyś nasza prababcia zajmowała trzypokojowe mieszkanie. I jedno i drugie opowiedziane po polsku. Ale to drugie zdanie, w przeciwieństwie do pierwszego, zrozumieją wszyscy żyjący współcześnie. Myślę, że Shalimar L'Essence z biegiem czasu dołączy do mojej kolekcji, ale poczekam, aż troszkę stanieje, bo uważam, że jest odrobinkę za drogi. Dusza sknery czasem nie pozwala mi na kupowanie nowości. Jeśli będziecie miały okazję, to przetestujcie Shalimara L'Essence. Ale koniecznie na skórze, bo tylko psikając go na skórę, on Wam pokaże wszystkie swoje oblicza. Od tych ciasteczek cytrynowych, przez nuty skórzane, przez ten lekki kurz starego Shalimara, aż po wanilię z przyprawami pikantną i korzenną. W moim odczuciu Shalimar L'Essence to jest zapach bardzo elegancki, nieoczywisty, zaskakujący, ale bardzo piękny. Dziękuję serdecznie Ani, dziękuję Marcie za to, że dzięki Wam mogłam go przetestować. A Wy testowałyście już nowego Shalimara? Jeśli tak, to napiszcie, co o nim sądzicie. Czy według Was udał się Delfinie i Guerlainowi zapach rocznicowy? Czy spodziewałyście się większych fajerwerków? Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, pa pa.